Kilka dni temu pojawiła się informacja, że Polska została objęta procedurą nadmiernego deficytu. To znaczy, że deficyt budżetowy Polski został oceniony przez Komisję Europejską jako zbyt duży, jako taki, który zagraża stabilności finansów państwa. Z czego się to bierze? Bierze się to oczywiście z ogromnych wydatków zbrojeniowych, bo jesteśmy w konflikcie wojennym czy w otoczeniu konfliktu wojennego i powinna tutaj Bruksela z większą wyrozumiałością patrzeć na pewne zadłużenie. Ale z drugiej strony mamy do czynienia z półrokiem, z półrocznymi rządami Donalda Tuska, gdzie pojawiają się pewne gigantyczne problemy związane ze ściągalnością podatków vatowskich. Pojawiają się gigantyczne problemy, gdy mówimy o spółkach Skarbu Państwa i ich dochodach. No i wreszcie pojawiają się gigantyczne problemy, bo mamy do czynienia ze swoistą rozrzutnością. Ten rząd te pieniądze gdzieś przepuszcza i jedynie jaką daje odpowiedź na swoje problemy, to taką, że to wszystko wina PiSu. Jeszcze z miesiąc, dwa, z pół roku ta część twardego elektoratu lewicowo-liberalnego powie, no tak, to rzeczywiście może być prawda, ale już za kilka miesięcy nikt na to nie będzie zwracał uwagi, bo przecież Tusk obiecał w takiej, a nie innej konstrukcji budżetowej, że będzie to sto obietnic realizowanych. Nie będzie żadnego zwolnienia od podatków, nie będzie kwoty wolnej od podatku, nie będzie wielu świadczeń, które zostały obiecane, ponieważ trzeba oszczędzać, trzeba ciąć wydatki, a nie je mnożyć. Więc to wszystko może spowodować w stosunkowo krótkim czasie spadek notowań rządu Donalda Tuska i Platformy i być może to właśnie spowoduje to, że prawica szeroko rozumiana może przyszłoroczne wybory prezydenckie ponownie wygrać. Do zobaczenia. Zachęcam Państwa do oglądania kanału Klubu Inteligencji Katolickiej w Lublinie.